Jestem odcinku na moim kanale z no, Plants vs. Brainrots. No i niestety widzę, mamy już aktywny optymizator gry. No i niestety jak wchodzimy, to nam tak jakby od nowa. No ale widzę, zrobiliśmy plus dwa nowe rebirthy. No i że otworzymy sobie dzisiaj trzy base karty i zobaczymy, co to jest. Więc ja bym sobie go już od razu otworzył. No i proszę, proszę, żeby to było coś fajnego, ale zwykły World Mind Everest. A, chyba tak, że jest to więcej ten. Sunflower Flurry może być. Solar Burst. Every. O, fajne, fajne. O, Uncommon, Uncommon jest lepszy. Tak! Tak, tak. I kolejny Chain Lightning. Czyli Chain Lightning to jest po prostu co 50 brainrotów. Chyba to dobrze. Nie wiem, czy to dobrze, nie chcę wam źle to przetłumaczyć. No i dobra. I możemy sobie to. Tak, możemy sobie to interaktować, ale na razie nie. Na razie sobie tutaj dajemy. O, coś się świeci. A to nam się tak wcześniej nie świeciło. Brainrot Blessing. World Mind. Jest rzadki! Spirit Bloom. Every 225 brain. Czyli co 25 brainrotów. Slay jeżeli one plant. O, Rage'a dostaję na 10 sekund. Kolejny rzadki Frozen Frenzy. Ej, nie, dobra. Zdobyliśmy dwojga rzadkie. Jeżeli tutaj. Nie, Epic będzie. Epic będzie. Będzie Epic. Albo nie? Czemu same uncommon? Jest Epic! Jest! Petal Storm. Every 10 HP. Nie rozumiem, ale dobra. No i nie mamy już base kartów, ale mamy najlepszy aluminiowy, ten, który pokonuje 67 obrażeń. Wy to rozumiecie? Dobra. Dajemy sobie, poczekaj, to bym sobie dał, bo to jest fajne. Spirit Bloom bym sobie też dał, więc sobie to interaktujemy. No i damy sobie oczywiście to, gdzie jest ten epic? Epicki, Petal Storm. No i ostatniego bym sobie dał Frozen Frenzy, czy tak było lepiej. No i zobaczymy, jak nam tutaj biją. Mamy dwa Shroomino Seedy i to nie jest koniec, bo dodali w nowym update'cie już tutaj dużo nowych seedów. Dodali King Lemon i ten. Ja nie byłem niestety na update'cie, ale ostatnim update'cie byłem. Tak jeszcze po tamtym, jeszcze przed tym update'em byłem na tym i zdobyliśmy 6 7. Co jest? Co tyle? Musimy tak, 6 bilionów już zarobiliśmy. Możecie tutaj też zauważyć po moim ekwipunku jakby.
No ale zobaczmy, jak to działa, bo do końca nie wiem, jak to ma nam zadziałać. Poczekaj, a to jest ten Frozen, to nie, to nie. No gorsze, że mamy zoptymalizowane i tak to trochę źle nam widać. No zobaczmy. Może jakbym z jakość grafiki sobie zmniejszył. Nie. O Jezu, ale wtedy... O Jezu! Ale wtedy ciężko się rusza tą kamerą. To nie, to nie. Nie, musimy to, widzę, szybko, szybko zmienić. Ale strasznie takie są płynne, nie? Że... O. Tak jest idealne. Tak wtedy idealnie chodzę. Też zmienili wygląd właśnie arbuzów. I tak teraz on wygląda, tak wygląda, ale to nie koniec, bo już no wywalili fuse, maszynkę, to też nie jest fajne. No i tutaj mamy takiego Warden Bricka, mamy jeszcze Bombinguzini, ale to są takie stare jakby potrzebne. No i widzowie, muszę wam coś pokazać ważnego. No to jak sobie pójdziemy tutaj, miał być tutaj Central Alien, który dalej jest, no i niestety już... <gasps> Co jest? Tutaj jest? Ej, bo ja mam, widzę, kilka jeszcze Mr. Carrotów, to jednak widzę nie usunęli. Ja mam, widzowie... A nie mam. Pomidorów. Słoneczników, słoneczników, nasiona arbuza. Aha, jednak nie mam. No ale dobra, widzę. Tutaj mamy Defeat Brain Rots. No i coś takiego możemy dostać. Możemy dostać nową potkę. Możemy dostać... Pumpkin już był. I Card Packa. Card Pack jest bardzo, bardzo fajny, jak widzieliście, bo z tego mogą nam bardzo fajne rzeczy wylecieć. Tylko boję się, że na końcu może być jakiś secret dodania, więc jak tak będzie, to giga słabo. I dajcie, widzę, też znać, widzę, w komentarzach, czy chcecie, bo mam jeszcze kilka Riot Potionów, ale one mi idą tak, jakby Riot był. Co ja, widzowie, ja mam, poczekajcie, ja mam kajdanki nawet, ej, Riot Potion, więc fajnie. No i tak wygląda nasz tutaj team. Dwa Shrumino. Poczekajcie, mi musiał coś usunąć. To, no jak to? No jak to? Ej, nie. Ja pamiętam, że na... Jaki mytyk nowy? 100 obrażeń. Niszczymy go. Pesto Mortinioni? Poczekajcie, to jest jakiś nowy ten, brainrocik. A, no gdzie jest? Nie mam. Presto.
Brainroty, ten, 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 ten. A, tutaj jest pesto. Ej, fajny Mortioni. Pesto, a nie presto. Ale jaki on jest fajny. Ej, nie, fajny, fajny. Giga fajny. Musimy sobie sprawdzić, czy nie można zmniejszyć optymalizowania gry, bo jeżeli tak, to bym. <gasps> Jest! Mamy to! Udało się, naprawiliśmy to. Ej, nieźle, bo to trzeba tryb wydajności. Aha, no i wtedy mam coś takiego, a tak to nie. Widzę łącznie prawie 10 godzin, ale tak to długo gram w tą grę jakby. Więc to. Co to jest za Liri Larila się nam zrespiła? Ja cię kręcę. Ale dobra, źle, wszystko już tutaj mamy zrobione, ładnie tutaj mam zrobione, poczekamy sobie na bossa. I widzę, tak mam dobrze to zrobione, że już mam 11 luck szczęścia. Więc. Aha, bo był 10 luck szczęścia. Aha. Aha. <laughs> No ale dobra, poszukujemy Brr Brr Patapima, a Brr Brr Patapim musi gdzieś tutaj być, ale nie wiemy gdzie. No ale mamy na szczęście już wszystko tutaj sobie dopasowaliśmy. No i tak, ja bym bardzo chciał zdobyć na przykład net, nie wiem, jakiegoś Secret Seeda, bo ja na serio ten. Dobra, jest ten też nam epiki i legendy dawał. I tak widzę. Idziemy sobie tutaj. No i dobra. Defeat Brain Rotów. Defeat Brain Rot tutaj mamy. Więc damy sobie, widzowie, oczywiście tutaj. Brrr. Poczekaj. Brrr. O, mamy Diamond Brr Brr Patapima. Więc sobie tutaj. A, mamy mu dać? Tak. Jestem upgrade. Oh, the job done. I can't thank you. O, daliśmy Brr Brr Patapima. Cappuccino Assassino. Poczekaj. Może mam cappuccino. Mamy. Morderca cappuccino. Dobra. Świnino bombombino. O, mamy. 45 kg. A to w ogóle ci nie usuwa tych brainrotów. Co tu mam looked up? No nie mam, no ale może dajmy to. No dawaj!
No, jak to? Świno is called locked up? Ale trzeba to zablokować. Nie. No. No nie wiem, no. No coś się tutaj nam zepsuło, no. Aha, burritos Spotini, to nie. No albo coś nam się tutaj zepsuło. No, zobaczcie. No jak to? Czekajcie, muszę. Gdzie mamy coś innego? Za daily rewardsy możemy dostać shiny base card. Teraz potrzebujemy Cocofanto Elefanto. Coco. Mam na szczęście. Alessio. Myślę, że Alessio mamy. A L E. Mamy. Oczywiście, że mamy. No i... Co? To Matriosita dostanę? Nie, dobra, poczekajcie. Bo dostajemy Tomatrio Seed? Ej, nie, dobra. To już jest coś. Mamy Tomatrio Seed i Shiny Base Card. Zobaczcie, jak on wygląda. I sobie go od razu otwieramy. Epic to chyba będzie, nie wiem. Jeżeli to będzie Shiny Epic, to... Shiny! Shiny! Hashtag... Co jest? On jest rzadki! O kur! Ja mam go 28 na świecie. Co jest grane? Co jest grane? Ej, nie, dobra. Dobra, gościu, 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 gościu. Jeżeli mi znowu to nie zadziała, to ja sobie to przetłumaczę po prostu, nie? Że... Czekajcie, no locked up. Poczekajcie, to przetłumaczę. To jest dziwne przetłumaczenie, bo to jest... Świno Bombomino pisknął do minimum i zamknął jednego z naszych facetów. Odbierz?
A, mamy! Orka, orka, orkala. Nie rozumiem, ale okej. Tutaj się teraz zwaliło, to sobie zamkniemy to okienko. O kur, poczekajcie, Spotify musimy sobie odpalić. To tak, tak, poczekajcie, tak, tak, tak. O, jest, dobra. Bo widzę, jakby mam coś takiego, że ja mam u góry tutaj cięcie i zamykanie. Tripi, tropi, tropa, tripa. Widziałem ją tutaj, jak była Tripi Tropi. Tripi Tropi is up to no good. Dobra. Is not good. Take care of him before cats out of the bag. Oddalimy się. No nie wiem, o co mu chodzi. Nie rozumiem, no. Proszę, no daj mi tu coś. Dobra, to sobie znowu muszę przetłumaczyć, to poczekajcie. Widzowie, on jest na serio jakiś dziwny, bo kurde, ja sobie tutaj takie rzeczy robię, a co jest? Alessia. No dawaj. No czemu to? Poczekajcie, muszę to znowu przetłumaczyć. Widzę, to jest takie przetłumaczenie. Weź Alessio z boiska, nie druga połowa. Nie rozumiem. Poczekajcie. Weź Alessio z boiska. Card merging. O. Merge.
Uncommon Solar. Bla, ba. Dobra. No nie wiem, o co chodzi. Ja nie wiem totalnie, o co chodzi. No ale ja bym sobie dał tą kartę, którą ma tylko 28 osób na świecie. Tylko kurde, zamiast jakiej? Słuchaj, co to jest za karta? Muszę się, bo tylko 28 osób na świecie ją ma. To jest ta 20, hashtag 20 osób. 8. Mam ją jako 28 osoba na świecie. 67 Epic Brainrot Spawn. No, możemy dać zamiast. Albo nie wiem, co bym dawał. Dobra, zamiast. A tu daje 10 tysięcy damage'u. Nie, to nie. To nie, to w sumie nie. To na jakieś inne okazje. Dajemy to. No i proszę bardzo, teraz chyba będą nam same epiki leciały. Znaczy nie wiadomo, nie wiadomo. O kurde! Ruby! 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 Mam w wersji Ruby. 7.5 koła, ale jak on wygląda? W wersji Ruby, nie, dobra. Czekajcie, musimy sobie tutaj. O, tak, dobra. Dobra, same zaczynają epiki no tutaj lecieć. No ale tak, mamy do odebrania. Your Tomatorelli, Bananita Dolfinita. Even sense don't way out. Poczekajcie. Bana. Będziemy wszędzie chodzić tą bananitą dolfinitą, nie? No. No gdzie to, co musimy zrobić? Bo ja to nie rozumiem, no. I teraz się wracamy. Zobaczymy, bo. No i nie mam do odebrania, to muszę iść znowu przetłumaczyć. Bananita Dolfinita, even its name sent shivers down my spine. Make sure don't sleep, don't sleep. Don't sleep. To był koniec dzisiejszego odcinka. Widzimy się na następnym odcinku na moim kanale. Na razie, pa.